Panie Andrzeju, jak wrażenia po tym finale, bo każdy nastawiał się, że będzie wielkie widowisko, jak w ostatnim meczu ligowym, kiedy było trzy jeden dla Legii, no ale szybka czerwona kartka chyba zniszczyła te oczekiwania.
Diego Simeone mawia, finały się wygrywa, a nie rozgrywa. I faktycznie taką sytuację mieliśmy e, dzisiaj. Legia straciła w trzeciej minucie zawodnika, a Raków stracił koncepcję na rozgrywanie akcji ofensywnych. Jakby powietrze z piłkarzy z Częstochowy uszło. Grali powolnie, grali apatycznie, grali bez pomysłu, bez błysku, co nie jest oczywistością w ostatnim czasie. Legia była fenomenalna w defensywie, turnieje, ważne mecze, finały wygrywasz defensywą. Legia była doskonale zorganizowana w defensywie. To jest raz, dwa. Ta ich mowa ciała, ten język ciała, ta pewność siebie po każdej akcji wskazywała na to, że Raków, jeżeli nie, zdob- nie zdobędzie szybko bramki, będzie miał kłopot. I faktycznie tak było. Poza tym Tobiasz, który rósł z, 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 z interwencji na interwencję, a kluczowa wydaje mi się to była ta z Gutkowskisem, który wyszedł z nim sam na sam. Więc piłkarz meczu, człowiek, który fantastycznie bronił. Jak już defensorzy zawiedli, no to masz bramkarza, który ci wszystko wyciągnie. W newralgicznym, kluczowym, najważniejszym momencie łapie ostatni rzut karny. No, sytuacja nieprawdopodobna. Myślę, że może faktycznie było to wielkie piłkarskie widowisko. Natomiast jeżeli chodzi o zarządzanie meczem, o taktykę, o przejmowanie inicjatywy, nawet grając w defensywie, Legia mi dzisiaj zaimponowała. Runjaić, który ściąga Josue z boiska, lidera przed konkursem rzutów karnych. Nie każdy trener by się na to odważył, więc tu pokazuje, że zarządzanie meczem było doskonałe, a mam wrażenie, że sztab szkoleniowy, włącznie z Markiem Papszunem, był zbyt nerwowy. Ta nerwowość z ławki, którą obserwowałem ciągle, e, e, udzielała się zawodnikom Rakowa na, na boisku. E, to było moim zdaniem niepotrzebne. E, jak to by było wyeliminowane, to mają na tyle w sobie jakości, że byliby w stanie tutaj zdobywać gorę. Natomiast z jakiegoś względu e, nie byli w stanie tego zrobić. E, każda seria się kiedyś kończy. Raków dwukrotnie wygrywał e, Puchar Polski, dzisiaj przegrał. Miało być podwójna korona, zostaje mistrzostwo. Legia ratuje sezon, no i wszystko wydaje się, się zgadza, bo jedni jak i drudzy będą finalnie po tym sezonie zadowoleni. Natomiast imponowała mi dzisiaj Legia w defensywie, bo ta praca w defensywie, Wszołek, przecież my jego nigdy nie widzieliśmy tak pracującego w defensywie. Asekuracja, podwojenie, potrojenie, więc No szacunek, gratulacje dla, dla drużyny. A Raków musi jak najszybciej się otrząsnąć, bo, bo zmierza w prostej linii, w prostej drodze do, do mistrzostwa historycznego i miejmy nadzieję, że lepiej się będą prezentować w następnych kolejkach już Ekstraklasy niż dzisiaj.
Dzisiaj na meczu był też obecny Fernando Santos, ale czy selekcjoner, który ostatnio zabłysnął taką wypowiedzią, że w sumie w Ekstraklasie grają ci zagraniczni piłkarze nie na zbyt wysokim poziomie, czy, czy, czy dzisiaj mógł obserwować kogoś do reprezentacji Polski, czy padło jakieś takie, jakaś taka szczególna postać była na boisku, która mogła wpaść do jego notesu?
Tobiasz.
Tylko Tobiasz, w polu raczej ciężko.
W polu ciężko, bo jeżeli popatrzymy na, no, jeżeli popatrzymy na, na piłkarzy Legii Warszawa, Slisz, Kapustka, no oni harowali w defensywie. Augustyniak, doskonałe zagranie. Jeżeli kogoś miałbym również oprócz Tobiasza wyróżnić, jest to Augustyniak. Generalnie cała, cała linia defensywy. Natomiast, natomiast Augustyniak no, był fenomenalny oprócz, oprócz Tobiasza, więc jeżeli miałbym kogoś wyróżnić, to ten piłkarz, który no, doskonale wykonywał swoją, swoją pracę. Natomiast wydaje mi się, że żaden z zawodników z pola nie był w stanie się przekonać swoim sposobem grania, swoją, swoim pomysłem na grę, swoim usposobieniem Fernando Santosa.
No to tyle będzie z mojej strony. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.